Siema, witam na kanale F C Młodzików. Dzisiaj y, nowy pomysł. Jak widzicie, mamy wiele piłek. No, trochę więcej niż zwykle. Gramy w tysiąca, ale lecz jest twist.
Może przedstawię.
Le, lecz za każdym razem, kiedy... Dobrze, przedstaw piłki na początku.
Jest tutaj piłka od naszego kolegi, który był w Chorwacji. Nazywamy ją Kroatia. Jest tutaj piłka Karola Słonik. Jest tutaj piłeczka taka zwykła do siatkóweczki. Jest tutaj piłeczka z koszykówki z Wilsona.
Wilson.
Jest tutaj piłeczka Ale Rikla.
Bardzo czysta.
Jest taka gumowa piłeczka od pana Marcina Dubiela.
<laughs> Adama, Adama Dubiela.
Od Adama Dubiela.
<laughs>
Marcina.
Ja się, ja się ją zajebał.
Dobra, to się wytnie. Mamy klasycznego Moltena, za którym biegał jeden osobnik.
Spokojnie.
Mamy też N F L-a. Nie chciałby chyba ktoś dostał w ryj tymi szwami.
Wilson. Ładna piłka.
No i mamy piłkę większą ode mnie.
Tak.
Czyli piłkę kurwa gimnastyczną niech będzie.
<laughs> Dobrze, dobrze powiedziane. No i ogólnie...
I twist.
No i mamy też piłkę zwykłą, ale zwykłą piłkę wymieniamy na piłkę tenisową.
Czekaj. Tak, bo jak pewnie, widzi pewnie widzieliście w poprzednim odcinku, jeśli nie widzieliście, no to musicie nadrobić. Graliśmy rzuty karne, no i graliśmy tą piłką, no ale ciężko, żebyśmy tą piłką grali w tysiąca, więc wymieniliśmy ją na... Wymieniliśmy ją na piłkę czwórkę do piłki nożnej.
Ale karne jeszcze nie wleciało na film, tak jak mieli obejrzeć i nadrobić.
A to będzie po tym filmie.
Leci. No.
Więc tenisówkę wywalamy, no i...
Dobrze, przyjmijmy. Co ma jakiś krzywy ryj w kamerze?
Za, za każdym razem, kiedy wybijemy piłkę po prostu, to wymieniamy piłkę. Tu, tutaj będzie kolejność piłek ustawiona.
Może ja powiem o karach.
I na koniec, dobrze, powiedz o karach.
Kary będą wyglądały tak, że osoba, która będzie mieć kary, mamy dziesięć piłek, ona się odwraca, my losujemy piłki, wybiera numerek od jednego do dziesięciu, która piłka wypadnie, ma nią karę. Wszystko jasne, możemy przejść do
Dobrze, zaczynamy.
Dobrze. Zaczynamy oczywiście, no tutaj zwykłą piłką do piłki nożnej.
zwykłą piłką.
Ogólnie zasady w tysiąca, no to każdy ma inne tam wywalone. Jest! Mamy pięćdziesiąt.
Mamy pierwszą brameczkę.
Tak, żeby wszystkie piłki były, nie? Przynajmniej.
Ajajaj. No i tak no w tysiąca gramy to.
Oj, oj.
No i wymieniamy piłkę.
Które sobie weźmy.
Wspomnieliśmy o tym, że
Kroatię.
Tak.
Bierzemy Kroację.
bierzemy Kroację.
Gramy Kroacją.
Wspomnieliśmy o tym, że ten kto wchodzi wybiera.
Yy, tak. Nie, chyba nie.
Okej. No i, no i wybierasz kolejną piłkę.
Jebodasz mnie uratował!
No ale...
Yeah! Też bym to wybrał.
No to powiem ci tak.
Stop! Ale śliska!
Nie, nie, nie.
To jest taki... Ej, to jest taki... Ej, to jest taki... Ała. Na szwy?
O, nie wiem, nie wiem, ale...
Na szwy ci siadło?
Nie.
Co jest?
Wybierasz piłkę.
Słonik.
Słoń. Oj, to jest moja, moja piłeczka.
Słonikiem. Słonikiem będzie śmiesznie.
Nie, nie, nie.
Jeszcze!
Oho.
Chciałem poprzeczkę tutaj wycelować.
Proszę pana, bo trzeba siatkę wymienić. A nie wychodź, jak się mam bawić.
To myślę, że miało być dośrodkowanie, a wyszedł nieprawdopodobny gol.
Nagrałeś to! Nagrałeś to!
Jest fajna.
Raport.
Wow!
Adam, ale słownik.
Ej.
Stop!
Nie ma.
Wyratował. Serio, nie? Które dobra, no ale...
trzysta pięćdziesiąt.
Na pewno będzie, nie? Tam pół, y, jedna trzecia.
O!
Sorry, wziąłem ci, nie?
Ej, to jest... Ukradnę to nie potrafi.
Jeszcze!
O, co jest?
Jest gol!
pięćset.
Jo!
Aj. Ten mały taki dobry jest.
Ujmie wszystkiego.
Dawno jej nie było.
Dobra, dawaj. Ej!
To trzeba uważać na operatora. Graj!
Jest!
Tutaj poprzeczki trzeba.
Ej, on razy dwa.
Ile?
Pobawmy się, Fabian, nie?
O, jakaś zabawa.
osiemset pięćdziesiąt.
Oj, kurtka wodna.
No, u niego właśnie tak zabawa. Teraz coś pod content można robić.
Tak jest.
Wow.
Tutaj się zabawa zaczyna.
No jest tak śliska. Co się nie dzieje z piłką?
Pod kamerą.
Jest, ale bramka!
To jest gol!
Jest!
tysiąc sto pięćdziesiąt! Baron!
Jest!
Jak mi górę zgięło.
Aj, super!
Tysiąc!
Jest!
O, nic tam nie było.
Ej, co jest?
Tysiąc! Dawaj!
Jest! Maradona. O, Maradona.
W bronie, tak? Nie, to nie może być gol.
Aj, aj, aj.
To cicho, cicho. Nie ładuj to. Zaś Adaś pod koniec, nie? Gdzieś tu odbije piętką coś.
Wow!
Tam
Wow!
<laughs>
Nie, nie może się liczyć niestety. Ała.
Patrz, masz? Kurde.
Dobra, przynajmniej zmienię piłkę. Ona się tak roluje, chłopie.
No tak. Jo, nie!
Ja.
No dawaj!
Ja.
Ja mam nadzieję, że nie.
Nie!
No.
Uciekajcie! Spróbuj.
Jajka, sorry, sorry. No przeklinaj. Dobra, kurwa.
Oj, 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 dawaj!
Aj, aj, aj!
Jeszcze graj!
Innocence, a feel of discontent. I'm finally facing it all. Fearless.
Jeszcze! Czemu ty główką nie odbijesz, Adi?
Ale żeśmy to pograli.
Pierwszy!
I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
Jest! Tak, tak, tak.
Zawsze, zawsze wchodzę na sam koniec i zawsze przegrywam. Chodź, chodź, pokaż co się dzieje. I teraz Adam będzie sobie wybierać piłkę, którą dostanie w dupę.
Czekaj, a liczymy od lewej?
Tak, tam jest jeden. No mów, ale nie odwracaj się.
Numer?
Od jeden do dziesięciu, no.
Siedem.
siedem? Zwykła. No.
Zwykła, no to nudno.
Czyli mamy karne łatwiej. Czyli jeszcze raz. Bo zwykłą piłką to...
Ja bym zrobił jakąś inną piłką.
Oso osobno karne?
Inną?
No, jeszcze raz wybiorę.
Dobra.
Ale nie, osobno karne, osobno te kary.
No właśnie, no to tak,
Tak?
Tak.
tak.
Aha, czyli to jest do karnych.
Tak.
Tak, tak.
A, to jeszcze raz wybieraj.
A to jest do karnych.
No.
Tak. Dobra, a teraz karę wybieram.
Już nie mieszamy. Ile?
Od jeden do dziewięciu.
Teraz karę wybieram, nie?
No.
Osiem.
O.
Moltenik!
Nie najgorzej. Bałem się rugby.
Przesady. Teraz kopiemy każdy dwa karne zwykłą piłką. Jak trafisz, kopiesz mu karę po prostu moltenem, no i...
Ready?
Aj, aj, aj. To było słabe.
Poczekasz chwilę, dobra. Już masz włączone?
Tak.
Ja powiem tak, no Adamowi się upiekło. Tylko dwie.
Bolało? Boli?
Gdzie jest?
<laughs> Ale serio?
Cześć. Patrz, patrz. No tak ciągnie. Mnie całe czerwone dupsko trochę. Uda! Ja. Kurwa.
O, gdzie pociągło?
No.
Dziękujemy za oglądanie.
Jeszcze Adiego!
Subskrypcja, łapka w górę.
Nie dziękuję.
Poprzednie filmy z piłkami oglądajcie. TikTok, Instagram, wszystko macie tam być. Siemanko. Strzała.
Siema.
Strzała!